Dzień dobry. Góra Litwinka w Czarnej Górze. Punkt widokowy przy Krzyżu Milenijnym. Tatry dzisiaj od rana cieszyły się słońcem. Natomiast spójrzcie, tu w dole już zalega mgła. Białka Tatrzańska tonie w mgle i wszystko w kierunku północnym aż do Gorc. O, widzimy Gorce. Spisz. Tam wszędzie są chmury. Tutaj poniżej wydaje się, że w Czarnej Górze też jest mgła, ale wierzcie mi, na dole jest słoneczko, Bukowina czysta. Mgła de facto, jeśli chodzi o drogę, e, zaczyna się dopiero w Białce Tatrzańskiej. W zasadzie w Czarnej Górze. Jurgów też jest już czysty. Dziękuję.